Witajcie, witajcie. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie dobrze słychać i dobrze widać, bo dzisiaj troszkę w innym pomieszczeniu, gdzie indziej jestem. Mam nadzieję, że na żywo również ktoś tu będzie oglądał, będziecie komentować i dyskutować ze mną. Wczoraj się Was pytałam, na jaki temat chcielibyście dzisiejszej pogadanki posłuchać. Było to o zasypianiu dziecka, o medytacji i było to o czym? O nudzi mi się. Wygrał temat, że tak powiem, na dzisiaj o samodzielnym zasypianiu, dlaczego dziecko nie chce zasypiać i się dziś na dzisiaj pięknie przygotowałam, żeby o niczym nie zapomnieć, więc słuchajcie uważnie, ten live również będzie zapisany, więc osoby, które nie będą mogły obejrzeć do końca albo na przykład po prostu nie będą mogły uczestniczyć, będą miały możliwość odtworzenia sobie go później. Zatem tak, samodzielne zasypianie. Często, gęsto słyszy się, że zasypianie samodzielne dziecka jest niemożliwe. Twierdzi tak grono osób. Rodzice mówią, a nawet sama kiedyś tak twierdziłam, że samodzielne zasypianie jest niemożliwe, a dzieci robią wszystko, żeby tylko nie położyć się spać. Czy tak właśnie jest? Bardzo, bardzo często. I warto się zastanowić, dlaczego tak się dzieje, dlaczego uważamy, że dzieci samodzielnie nie zasypiają i dlaczego jest to tak bardzo utarte, że jest to niemożliwe. Trzeba się bardzo mocno przyjrzeć temu, jakie czynniki wpływają na to, że dzieci właśnie nie chcą zasypiać. I teraz tak, często również usypianie dziecka, kładzenie go spać wiąże się z tym, że krzyczymy, że popadamy we frustrację. Dzieci nasze są nerwowe w tym czasie, jak i my. Pojawiają się krzyki, płacze. I teraz tak, wieczorami również uważamy, że dzieci zaczynają swoje wariactwa. Skaczą po łóżku, na przykład biegają, nagle chcą się bawić, są pełne energii i to wszystko wskazuje na to, że one nie są senne. A to oznacza, że w tym czasie dziecka nie powinniśmy kłaść spać, bo i tak z tego będą nici i tak. I tak to dziecko nie zaśnie, a im dłużej my będziemy przy tym dziecku w łóżku na przykład leżeć, czy będziemy czuwać, tym dłużej się będziemy denerwować, że ono jeszcze nie śpi, ale ono po prostu nie jest gotowe do snu. I powiedzcie mi, ile razy Wam się zdarzyło warknąć na dziecko po to, żeby właśnie zasnęło? Oznajmialiście w ten sposób, że po prostu czas iść spać. Ale wiecie, to co dla Was oczywiste, nie zawsze jest dla dziecka oczywiste, do tego przejdziemy dalej. I teraz mamy tak, jeśli wystąpił krzyk ze strony rodzica, idziemy spać, idź spać, kładź się i takie dukanie w łóżku, to najczęściej reakcją dziecka na takie zachowanie dorosłego jest płacz. I dzieci bardzo głośno wtedy płaczą, bardzo mocno manifestują to, że nie chcą iść spać. I gdy się wypłaczą, to najczęściej zasypiają. I rodzice, opiekunowie wtedy mają taką satysfakcję, że o, udało mi się uspać moje dziecko, ono śpi i będzie już tylko pięknie. Ale wieczór w wieczór ta sytuacja się powtarza. Zadajmy sobie pytanie, dlaczego to dziecko w ogóle zasnęło?
Dlaczego w płaczu zasnęło? A to dlatego zasnęło, że ono po prostu było wyczerpane tym płaczem. Ono po prostu zasnęło, bo było zmęczone. Więc stwórzmy dziecku takie warunki, żeby było zmęczone i chciało iść spać, nie poprzez płacz, który wynika poprzez krzyk w momencie usypiania dziecka, ale stwórzmy mu takie warunki, żeby ono mogło samo się zmęczyć przed pójściem spać i żeby do takich krzyków i do takich sytuacji trudnych nie dochodziło, bo ta sytuacja jest nie tylko trudna dla dzieci, ale również dla dorosłych. I dziecko właśnie takie pozbawione sił, mające takie zmęczenie fizyczne poprzez ten płacz, zasypia. Tak samo jest z nami, z dorosłymi, gdy czujemy silne emocje, gdy czujemy bardzo silne zmęczenie, co robimy? Idziemy spać. To samo jest właśnie z dziećmi, więc warto dziecko w tych momentach zrozumieć i to, że nam się wydaje, że jest dana godzina do snu, kiedy dziecko powinno spać, to nie zawsze jest tak, że to dziecko też o tym wie i jest tego świadome. Dzieci się najczęściej nie znają na zegarku, więc nie wiedzą, jaka jest pora, a teraz jest nawet ciemność o 17, więc to nie zawsze wskazuje na to, że to jest pora do snu, prawda? Bo tak jak zimą powiemy, że słuchaj, jest już ciemno, idziemy spać, no to latem byśmy dopiero to powiedzieli o 23, więc widzicie, te godziny i harmonogram takiego sypiania wieczornego będzie się nam rozbiegał również z czasem, z porą roku. I teraz tak, zadajmy sobie pytanie, jakie należy spełnić warunki, żeby dziecko samodzielnie zasnęło? I teraz tak, po pierwsze, sen należy traktować jako samodzielny odpoczynek. Nie może być karą ani przymusem. To jest najważniejsza zasada. I tak samo rodzice nie powinni odczuwać niepokoju spowodowanego silnym, nie silnym, tylko późną godziną i nie powinni czuć takiego właśnie niepokoju, takiego jakby napięcia związanego z tym, że jest na przykład 10, a dziecko nie śpi. Ważne jest również to, że w momencie, gdy dziecko nie chce spać, nie jest przestrzegany rytuał wieczorny, ale to też uważam, że nie jest nic złego, jeśli na przykład dziecko przed snem nie posprząta swoich zabawek, czy nie zgasi światła w swoim pokoju, tylko po prostu zaśnie. Ale to też nie oznacza, że na przykład przed snem mamy zawsze pozwolić dziecku na odpuszczenie, na przykład posprzątania po zabawie, tak? Ja rozumiem, że czasem to się może zdarzyć, odpuśćmy to dzieciom, po prostu, bo jeśli jest zmęczone, to połóżmy to dziecko spać i nie czekajmy, aż te zabawki pozbiera, tylko po prostu jeśli jest zmęczone, niech śpi. Wykorzystajmy to, bo jeśli na przykład przesuniemy już tą godzinę zmęczenia dziecka, a na siłę będziemy kazać mu coś robić, to również dziecko potem się rozbawi, będzie magiczny pstryk, które spowoduje, że za chwilę dziecko już nie będzie śpiące i akcja zaczyna się od nowa, prawda?
Następnie wieczorami zamiast stawiać ultimatum i stresować dziecko tak samo jak i siebie, to warto postarać się zrozumieć, co utrudnia dziecku zaśnięcie. I ważne jest to, żeby z tym naszym dzieckiem rozmawiać, żeby wiedzieć, co jest przyczyną tego, że ono nie chce położyć się spać. Warto zadać pytania typu: czy coś wywołuje w tobie niepokój albo strach? Bo czasem dzieci po prostu nie chcą się położyć do łóżka, bo się czegoś boją. Na przykład potwora pod łóżkiem. Zdarza się. Albo obejrzało nie takie treści w ciągu dnia, które były nieprzeznaczone dla dzieci w danej kategorii wiekowej i coś dziecko przeżywa. Wtedy też będzie się bało. Albo na przykład dziecko nie chce samo zostać ze swoimi myślami. Potrzebuje nas przy tym, żebyśmy byli i czuwali. Możemy zapytać się dziecka, co się z nim dzieje w momencie, gdy śpi, bo może coś się dzieje, a my o czymś nie wiemy. Powiedz mi, co by pomogło, żebyś poczuł się pewniej i lepiej. Dzieci chętnie będą rozmawiały, chętnie będą o tym mówiły. Jeśli nie za pierwszym razem to zapytamy, to za kolejnym na pewno się otworzą. Posłuchajmy dziecka z wielką cierpliwością i z wielką uważnością. Bądźmy uważni na to, co dziecko nam przekazuje, bo czasem coś, co powie nam dziecko, dla nas może się okazać po prostu czymś zbędnym, jakimś malutkim problemikiem, jakimś błahostką, a dla dzieci to będzie ogrom czegoś, coś przerażające, co nie daje im poczucia spokoju, a co za tym idzie, nie pozwoli im to zasnąć. Więc dzieci też się borykają ze swoimi problemami, ze swoimi jakimiś niepewnościami i my musimy to wysłuchać, starać się zrozumieć i pomóc dziecku znaleźć rozwiązanie. Żeby również dziecku mogło lepiej się zasypiać, możemy na przykład stosować różnego rodzaju olejki eteryczne. Czasem przeszkadza dziecku katar w spaniu, więc warto dziś zapewnić dziecku wdychanie, nie wiem, jakiegoś eukaliptusa, mięty. Niektórzy stosują również gałganek aliny, ale tutaj trzeba poczytać, bo są pewne zastrzeżenia, kiedy nie wolno go stosować. Chodzi tutaj o wdychanie tych olejków z czosnku. Kolejno, możemy zapalić lampkę nocną, wtedy dziecko ma troszkę jaśniej w pomieszczeniu, czyli już potwory z pod łóżka nie wyjdą, bo po prostu boją się jasności, więc dziecko czuje się pewniej, bezpieczniej, zaopiekowane i chętnie wtedy pójdzie spać. Również przytulanka jest tutaj bardzo ważnym atrybutem. Przytulanka jest czymś, dzięki czemu dziecko czuje się również zaopiekowane. Wie, że ktoś, coś jest blisko. Małym dzieciom, takim niemowlaczkom również polecam położyć na przykład koszulkę po całym dniu, w którym mama chodziła, żeby była przesiąknięta zapachem mamy. Wtedy dzieci, czując zapach z tej koszulki mamy, też chętniej zasypiają. To tak dla niemowlaczków taka sugestia, bo już starsze dzieci to może nie do końca im inne czynniki są potrzebne.
Dziecko, żeby mogło się wyciszyć i uspokoić przed snem, można wykonać mu delikatny masaż. Można podrapać go po pleckach, pogłaskać po czułku, gładzić włosy, to również dzieci wysypia. Popada dziecko w taki rytm na przykład głaskania, ono się w to bardzo mocno wczuwa, wycisza, aż w końcu staje się śpiące i zasypia. Możemy również oczywiście przytulić dziecko i leżeć spokojnie. Spróbujmy również postarać się, że podczas zasypiania dziecka, żeby dziecko starało się słyszeć swój oddech, a jeśli nie swój, to nadajmy dziecku rytm oddychania poprzez swoje oddychanie. Czyli oddychamy głośno i bardzo spokojnie. Wtedy dziecko czasem się wsłuchuje w ten rytm spokojnego oddechu i również to je wycisza i zapadnie szybciej w sen. Polecam. Możecie również w tle włączyć spokojną, łagodną muzykę do snu, słuchowisko. Różnego rodzaju są melodie, które są medytacjami dla dzieci. Tutaj już niejednokrotnie polecałam serię książek Medytacje Małej Żabki. Tam również znajdziecie nagrania MP3, które możecie puszczać wieczorami. Wtedy dziecko będzie się wsłuchiwało w swoje ciało, w swój oddech i naprawdę pięknie będzie zasypiało bardzo, bardzo spokojnie, więc polecam. I trzeba również się spojrzeć w organizację snu dziecka. Dlaczego dziecko nie śpi? Dlaczego nie śpi? Dlatego, że i tutaj ma nieustanowiony albo nieprzyswojony rytuał, co oznacza, że należy wprowadzić plan wieczoru, który będzie się dobrze sprawdzał, a przede wszystkim będzie zgodny z potrzebami dziecka. Na przykład najpierw wieczorem ustalamy, że myjemy zęby, czytamy bajkę na dobranoc, potem chwilkę porozmawiamy, przytulamy się, a na końcu tego wszystkiego zastosujemy wieczorne zdanie. Na przykład dobranoc, pięknej nocy, kocham Cię. I na tym kończymy, żeby dziecko wiedziało, jaki jest rytuał, co po kolei się dzieje i kiedy jest ta pora snu. I tymi pięknymi słowami właśnie dobranoc, pięknej nocy, kocham Cię, dziecko, wierzysz, przestajemy wariować, wyciszeni jesteśmy i po prostu idziemy spać. Kolejne, taki drugi punkcik. Dziecko, chodzi mi o tą organizację dalej snu, dziecko ma przesunięty cykl. Oznacza to, że należy znaleźć porę, w której należy położyć dziecko spać, tak aby było dostosowano do cyklu dobowego dziecka. Albo odwrotnie, możemy wcześniej położyć dziecko spać, jeśli widzimy u niego oznaki zmęczenia. To znaczy, że jak macie na przykład godzinę 21 wyznaczoną na to, żeby dziecko szło spać, a widzicie, że już o 20 dziecko się pokłada, to nie czekajcie na siłę na tą 21, tylko już o 20 połóżcie dziecko spać. I z drugiej strony, jeśli macie ustaloną godzinę 21, a o 21 widzicie, że dziecko wasze jest pełne energii, biega, skacze, bawi się i się dzieją różne wesołe dla niego i pełne energii sprawy, to nie kładźcie go na siłę, bo to się zakończy na pewno płaczem i takim dukaniem do snu na siłę. Tak nie może być. Poczekajcie pół godzinki, w ciągu tej pół godzinki starajcie się dziecku zapewnić mniej atrakcji, takich, który będzie u niego kolejne podkłady energii wydobywać, tylko wyciszcie dziecko i wtedy za pół godzinki połóżcie spać, a uwierzcie, że nie będziecie w tym czasie dziecku, że to dziecko po prostu zaśnie, bo ono już będzie zmęczone, ale wyciszone. A jeśli będziecie kłaść właśnie takie dziecko, które jest pełne energii, to za Chiny ludowe nie wyjdzie. Po prostu ono będzie skakać i będzie, wiecie, 500 razy chodzić siku, mówić mamo pić, tato pić, jeszcze jestem głodna, może kanapka, wchodzić, wychodzić z łóżka, a jeśli tak się dzieje, to wtedy frustracja po prostu u nas będzie wzrastała, a dziecko po prostu będzie nam cały czas pokazywało, że ono nie jest śpiące, bo nie zostało wyciszone, bo pokłady energii nie zostały wykorzystane. Kolejne. Dziecko jest nadmiernie wystawione na niebieskie światło ekranów. W tym przypadku niebieskie światło blokuje wydzielanie hormonu snu, stąd dziecko może mieć problem z zaśnięciem. I tutaj mówię tak. Komórki w rączkach przed snem, tablety przed snem, telewizja przed snem. Nie mówię, że nie może być nic, ale spójrzcie na to, żeby było tego w niewielkim stopniu albo wcale. I również spójrzcie, jakie treści dzieci oglądają, bo jeśli oglądają coś, gdzie jest pełno jakiegoś rytmu, pełno coś się dzieje, pełno dźwięków, co chwilę jest miganie ekranu, to dzieci po tym nie będą chciały iść spać, dlatego że ich mózg cały czas będzie przerabiał to, co zobaczył. Więc nawet, że bajka skończy się po 10 minutach, to mózg dziecka będzie nadal pracował, będzie nadal analizował i będzie biegł nadal. Czyli w takim momencie aktywności dużej mózgu dziecko również będzie miało problemy z zaśnięciem. Więc jeśli coś obejrzeć, ja bym polecała może nie obejrzeć, a właśnie wysłuchać słuchowiska, kołysanek, spokojnych melodii, relaksacji. Więc na to wystawienie nadmierne to niebieskie światło ekranów, tutaj bym radziła troszkę przystopować. I teraz tak, może być ogólnie wiele, wiele przyczyn, które powodują, że dziecko nie chce spać. Również to może być zbyt krótki okres aktywności, która poprzedza spanie nocne. Dzieje się tak na przykład, gdy dziecko utnie sobie drzemkę niedługo przed tym, gdy przyjdzie pora kłaść go spać na noc. Wtedy również wiecie, że jak już jest godzina 18 i drzemka się przeciągnie do 20, to nie ma opcji, żeby o 21 dziecko ponownie spało, dlatego że ono będzie wyspane. Więc tu może również ta godzina snu u dziecka położenia się nam rozjechać. Do tego ważne jest, żeby pamiętać, żeby dziecko kładło się z przyjemnością, a nie za karę. Czasami również dzieci mają trudności przejścia z aktywności właśnie w sen. Jeśli umożliwimy dziecku wieczorne skakanie po pokoju na piłce, po tak ekscytującej, radosnej zabawie, sen nie będzie przychodził z łatwością. O tym wspominałam wcześniej, żeby tych aktywności, gdzie dziecko jeszcze więcej energii nabiera, żeby im bliżej jest snu, żeby je minimalizować.
Wiedzmy również, że sam fakt o tym, iż przyszła pora snu, jest zrozumiała dla dorosłego, ale nie zawsze dla dziecka. Dlatego zanim przyjdzie pora do spania, powinniśmy uprzedzić dziecko, że za chwilkę na przykład jest czas mycia zębów i potem kładziemy się spać, że to jest bardzo krótko, żeby dziecko wiedziało, że to jest, jeśli nie zna się na zegarze, powiedzmy, że nie wiem, to jest tyle, że na przykład mama wypije herbatkę i po tym czasie idziemy spać. Mama czy tata, obojętnie. Więc dziecko mniej więcej będzie wiedziało, jaki to jest taki wymiar czasowy przed położeniem się spać i będzie wiedziało, że to jest już bardzo, bardzo blisko. Czasem zasypianiu przeszkadzają też czynniki zewnętrzne, na przykład głośna muzyka w domu albo jakieś odgłosy, które pochodzą zza okna. Więc należy zadbać o to, co się dzieje wewnątrz dziecka i o jego wewnętrzne czynniki, które przeszkadzają mu w zasypianiu. Również mogą być to myśli, jakiś obsesyjny strach przed spaniem, przed tym na przykład, że wyjdzie potwór spod szafy. Może to być też dyskomfort fizyczny, bo czasem na przykład w pomieszczeniu jest albo zbyt ciepło, albo zbyt gorąco, więc trzeba tą temperaturę pomieszczenia również zoptymalizować według potrzeb dziecka. Tak, żeby po prostu dziecku było wygodnie w jego własnym łóżku i w pomieszczeniu, w którym śpi. I warto też zadać sobie pytanie, czy dziecko nie ma negatywnych skojarzeń ze snem. Jeśli tak się dzieje, wtedy z automatu będzie się dziecku włączał taki mechanizm obronny i taki sprzeciw przeciwko snu. I w takim przypadku dziecko będzie miało tysiące pomysłów na to, żeby wyjść z łóżka albo w ogóle się do niego nie położyć. Dlatego ważne jest, żeby dziecku budować szczególnie te pozytywne emocje związane ze snem, z odpoczynkiem, z ładowaniem baterii w nocy. Również polecam przed samym snem przeczytać dziecku wyciszające bajeczki albo wierszyk. I tutaj Wam polecam taki wierszyk o nazwie Bajka o głupiej myszce Samuela Marszaka. Nie wiem, może znacie, jeśli nie, to poszukajcie jej, bo naprawdę warto. I czytając ten wierszyk, tą bajkę, trzeba powtarzać odpowiednio w niej frazy, które dotyczą snu i pamiętać, że trzeba się nie wczuwać tak jakby w lekturę oraz nie naśladować rżenia koni, czy na przykład chrumkanie świni, a trzeba czytać tą bajkę takim transowym tonem głosu z pauzami, czyli żeby to było takie monotonne w czytaniu. I najważniejsze jest to, że aby to działało, ten wierszyk, ta bajeczka, to najpierw rodzice powinni być spokojni przy jej czytaniu, a dopiero wtedy można tą bajkę zastosować, tą metodę usypiania, że powiem, w stosunku do dziecka, bo jeśli my będziemy zdenerwowani, w głosie naszym to będzie słychać.
I zawsze zasypianie dziecka przychodzi w momencie, w którym dziecko jest na to gotowe, bo jeśli nie będzie na to gotowe, to zasypianiem będzie naprawdę ciężko. U jednych dzieci przychodzi to stosunkowo szybko, a inne dzieci na to potrzebują dużo więcej czasu. Niektóre dzieci na to są również gotowo-rozwojowe. Gotowo-rozwojowe, czyli jakie? To takie, którego mózg i układ nerwowy będą wystarczająco dojrzałe, aby potrafić dokonać regulacji pobudzenia. Jest to indywidualna kwestia u dzieci, która zależy od możliwości i płynności przetwarzania sensorycznego oraz zależy od temperamentu dziecka, co jest również warunkowane biologicznie i to oznacza, że tylko w niewielkim stopniu podlega on rodzicielskiej kontroli, więc widzicie, nad tym zbytnio nie mamy władzy. I nie istnieją jakieś szablonowe metody, narzędzia i techniki, które będą kierować dziecięcym snem. O tym pamiętajcie, nie ma żadnej metody, która będzie na każde dziecko działała, narzędzia, techniki. Musicie sami zadbać o wszystkie czynniki, o których wspomniałam, żeby dziecko było wygodnie w łóżku, żeby się nie bało jego komfort psychiczny, o wyciszenie wieczorne, o to, żeby nie było tego światła niebieskiego z ekranów. I wtedy przyjdzie tak naprawdę po tej ciężkiej naszej pracy i współpracy z dzieckiem samodzielne zasypianie, które nagle zobaczycie, że będzie odbywało się w odpowiednim dla tego dziecka czasie i na który ten czas trzeba czekać z wielką cierpliwością i zobaczycie, że przyniesie Wam to pozytywne skutki usypiania i usypianie dziecka nie będzie mordęgą, nie będzie czymś, o czym będziemy już myśleć negatywnie w ciągu dnia, ale będzie przyjemnością dla rodzica, jak i dla dziecka. I dzisiaj na tym bym skończyła. Mam nadzieję, że samodzielne zasypianie dziecka i dlaczego dziecko nie zasypia zostało Wam już wyjaśnione. Myślę, że na kolejnym właśnie live'ie poruszę temat albo właśnie medytacji dzieci i dorosłych, również w jaki sposób możemy się wyciszać w ciągu dnia albo przed snem, bo jest na to sporo metod. Przedstawiamy może któreś techniki właśnie z medytacji małej żabki, bo to i dla dorosłych są fajne ćwiczenia, jak i dla dzieci. I również porozmawiamy sobie o tym, że dziecko, trzeci temat, że dziecko mówi, że mu się nudzi, bo często się dzieciom nudzi. Powiem Wam, dlaczego im się nudzi i czy jest potrzebna nuda i co dzięki nudzie dzieci osiągają. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.